Się dzieje. Podniesiona bandera na ORP Ślązak jest tego przykładem. Ale to nie jedyne wydarzenie w ciągu ostatnich lat, które świadczy o tym, że proces modernizacji Marynarki Wojennej przebiega. Możemy usłyszeć, że zbyt wolno. Słyszymy słowa krytyki, ale ten proces postępuje. Były premier Donald Tusk ten okręt nazwał najdroższą motorówką na świecie. Tak pogardliwie. Gdyby przyjął inną postawę, kiedy był szefem rządu, to polska bandera, bandera Marynarki Wojennej zawisłaby na tym okręcie kilka lat wcześniej. Ale nie zrobił. Nie zrobił tego, co do niego należało. W związku z tym proces modernizacji Marynarki Wojennej musi przebiegać, aby te wszystkie zapóźnienia, te wszystkie błędy wypełniać. Na to potrzeba czasu, na to potrzeba także budżetu. Ja jako minister obrony narodowej doprowadziłem do tego, że została przyjęta 15-letnia perspektywa budżetowa. Ona daje gwarancję modernizacji polskiej Marynarki Wojennej. Mówiliśmy o ORP Ślązak, ale przecież do służby wkrótce zostaną włączone kolejne niszczyciele min. Do służby trafią także mniejsze jednostki. W kwietniu tego roku w Świdniku, nie przypadkiem jest to, że w Świdniku podpisałem kontrakt na dostarczenie do Marynarki Wojennej śmigłowców przeznaczonych do zwalczania okrętów podwodnych. Mówię nie przypadkiem o Świdniku, dlatego że my bardzo racjonalnie podchodzimy do tego, aby to wszystko, co możliwe jest do zbudowania przez polski przemysł zbrojeniowy, było budowane właśnie przez polski przemysł zbrojeniowy. ORP Ślązak też jest dowodem tego, że stocznie, polskie stocznie mogą budować okręty. Ten proces będzie przebiegał, zapewniam Państwa. Chciałbym też podziękować, bardzo gorąco i serdecznie podziękować polskim marynarzom. Dziękuję Wam za Waszą codzienną służbę. O marynarce wojennej można przeczytać właśnie w kontekście takim, o jakim mówiłem przed chwilą. A mało kto pamięta o waszej służbie. Zapewniam was, że pamiętam o waszej służbie i jestem wam wdzięczny. Jestem wam wdzięczny za to, że strzeżecie bezpieczeństwa naszej ojczyzny. Jestem wam wdzięczny za to, że tak pieczołowicie dbacie o powierzony wam sprzęt. Jeszcze raz serdecznie wam za to dziękuję.